Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś szykują się wielkie zmiany, bo zmiany koloru włosów. Zobaczcie, już nie będę mieć brązowych kolorów włosów, tylko będą blond. Będziemy je dzisiaj rozjaśniać, bo powoli szykuję się do różowych włosów. Będę mieć takie same, mam nadzieję, kolor włosów jak Karol teraz ma, bo ma teraz naprawdę mega ładne. Także taki pudrowy róż, no chciałabym mieć takie włosy. To jest coś, co pisaliście mi o mojej peruce. Pamiętacie mnie w peruce? Tutaj Wam się wyświetlają zdjęcia z peruki. No i bardzo dużo osób pisało, że zrób takie różowe włosy. No i też wbiliście ponad sto tysięcy łapek w górę pod tym filmem z prankiem na Karolu, także jestem zmuszona je zrobić. No i je zrobię. Już właśnie się szykuję do tego, żeby właśnie rozjaśnić te włosy, żeby, wiecie, stopniowo się przygotowywać, żeby je od razu nie zniszczyć. Także jeżeli taki film Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, no i subskrybujcie mój kanał. Przycisk macie tutaj, także klikajcie, no i bądźcie na bieżąco z każdym moim nowym filmem i dołączajcie do Teamsów. Ja już nie przedłużam, tylko zabieram się do Sylwii, czyli do mojej fryzjerki, do której chodzę już od jakichś chyba pół roku, no od tego pranka. No i jestem bardzo zadowolona z jej usług, także idziemy dzisiaj i zobaczymy, co Sylwia tam wymąci na moich włosach i jaki będzie efekt. Wszystko zobaczycie na bieżąco, no i może zobaczycie też reakcję ekipy, także nie przedłużajmy i chodźmy. Dzisiaj, a właśnie, nie mówiłam Wam, dzisiaj w salonie będzie towarzyszył mi również Karol, bo dzisiaj Karol też coś robi ze swoimi włosami, także zobaczymy, jaką on będzie miał zmianę. Dobra, idziemy, bo już znowu tak dużo gadam, chodźcie. Jedziemy właśnie do Sylwii i musieliśmy wstąpić jeszcze do zoologicznego po przysmaki dla Bogdana, z tego względu, że Sylwia ma nowego pieska, przesłodkiego Bogdana. No i stwierdziliśmy, że nie możemy tak pójść z pustymi rękami i kupiliśmy mu przysmaki. Zobaczcie, jakie słodkie.
No czy słodkie, to ja nie wiem, to, Bog...
Tre... Trenerki. Zobaczymy, zobaczymy, czy nas polubi.
to Bogdan oceni, czy słodkie.
Ale jest taki słodki ten Bogdan, już nie możemy doczekać, aż go zobaczymy i się z nim zapoznamy i pobawimy.
I zaprzyjaźnimy.
<laughs> No, Bogdan, o tobie to mówimy. <laughs> Dobra, jedziemy. Najlepsze jest to, że już jesteśmy spóźnieni. Mam nadzieję, że Sylwia się nie zło- zezłości. Jesteśmy już pod salonem Sylwii GACZOREK, zobaczcie. Mamy przysmak, więc możemy wbijać. Sylwia już mnie chyba widziała przez okno. <laughs> Mojej pracownicy, bo się trochę spóźniliśmy. Karol już wszedł do środka, bo oczywiście na mnie nie zaczekał.
Cześć.
Cześć.
Hejka.
Cześć. Cześć. Cześć.
Cześć. Gdzie masz psa?
Cześć, Piotrulo.
Cześć, hejka.
Mamy dla Bogdana mały prezent.
Mamy, mamy dla niego przysmaki, dlatego się spóźniliśmy, bo jechaliśmy po przysmaki.
A, chcesz, żeby siedział przy tobie.
<laughs> Wiadomo.
Ej, ale masz jasne włosy.
Rozjaśniły, nie?
Strasznie.
Te końcówki, bo od dołu tak są średnio, ale na, na górze to strasznie są.
Mhm. Mega, no bo ty masz jasne pod spodem włosy, nie?
No.
No, jest gwiazda. Co tam czujesz, Bogdan?
Jaki on jest miły.
Patrz, dostał prezent.
Jaki
Ej, on wygląda jak pluszak.
No, naprawdę.
Jak pluszak. A to jeszcze nie, jeszcze mam jeden prezent, jeszcze jest taki prezent.
Bogdan, patrz, co oni ci dali. Co to? O, kosteczka, o!
Nie wiem, pytałem się pani coś dla szczeniaków, powiedziała, że to i to będzie super.
Bogdan, patrz, co oni ci dali. Dzięki, Bogdan.
A jak cię wącha, on czuje chyba ten, łapkę.
Daj mu, masz.
Bo Bogdan, co tam czujesz? Jaki on jest słodziak?
O, jak chapnął od razu tak.
No, od razu, czekaj, ale żeby łapkę wam dał.
Ale bo on wygląda jak pluszak, jak pluszak wygląda.
Chodź tu do Piotrka.
Nie.
Siad. Łapa.
Wow,
Łapa. Łapa. No, masz. Patrz, co ci dali.
no przesłodki.
Nabroił już pewnie nieraz w salonie, co?
No, strasznie. Ona...
<laughs> Ale słodziak.
No, jest fajny.
To jest taki malutki. O, <laughs> patrz, on znowu chwyt.
O, ja mam to samo.
Bo, Bogdan.
Czysty, nie?
Zobaczcie to. Tutaj już ewidentnie, Wera, jesteś blondyną i to taką platynową.
Już jest prawie blond. Ej, ale ładnie się rozjaśniają.
Tak?
No. Serio.
Fajnie wyglądam?
Świetnie.
Typowa werka u fryzjera. Mhm.
Tylko Karol, ustalmy jedną rzecz. Nie podrywaj mnie, okej?
Da się zrobić.
No.
No to pięknie, no to się zacząłem stresować. A mogę podrywać y, klientki obok?
Rozumiesz? Klient... Tak, no. Jak są tylko ładne, to jak najbardziej.
No bo akurat siedzi całkiem ładna obok, wiesz, i...
Całkiem ładna, nie? No też mi się tak wydaje, że jest całkiem fajna.
Nie wiem czy, mam nadzieję, że nie ma nic w regulaminie salonu, że nie wolno, nie? No bo...
Nie, spokojnie, spokojnie. Ale to by się spoko trzymają te... A ty za każdym razem nakładałeś tą odżywkę?
Tak, za każdym, no.
Zobaczcie, co mam na głowie. Nigdy nie miałam platyny. Zobaczcie. <laughs> Nie no, będą zmiany, duże zmiany. A tutaj obok Karol, patrzcie. Jaka dziewczynka. Sylwia go już strzyże.
Ze spineczkami.
<laughs> Ekipa.
<laughs> Jak to wygląda?
Stąd, Piotrullo, stąd.
Stąd to już w ogóle się nie będzie widać.
Patrzcie, jak wyglądamy jak kosmici u fryzjera. Zobaczcie, już mi Sylwia nałożyła farbę, już jest duża zmiana, bo już widać blond, ale teraz mam małą przerwę, bo Piotrullo, czyli nasz operator, pozdro Piotrullo, <laughs> poszedł na pojedzonko i wcinamy sobie u Sylwii fryteczki. I Sylwia mi poleciła sos duński, nigdy nie miałam sosu duńskiego, nigdy go nie próbowałam, a muszę wam powiedzieć, że jest totalnym kozakiem, więc no, serio, jest dobry.
Smakuje ci?
Jest z ogórkami kiszonymi, a ja uwielbiam ogórki kiszone. Zawsze mój dziadziu mi właśnie podawał ogórki kiszone i także wcinam. No i co, następny etap.
To teraz jesteśmy już po pierwszym etapie, w zasadzie drugim. Teraz mamy nałożony taki produkt, który się nazywa fachowo repigmentacja, więc fryzjerzy na pewno będą wiedzieć, o co chodzi. To pozwala nam na ujednolicenie pigmentów na całej długości. Wiem, pewnie dla Was to nie jest w ogóle ciekawe, ale y, potem tak w skrócie Werka będzie miała bardzo ładne włosy, bez tego niestety kolor nie byłby równy, a teraz będziemy mieć bardzo ładny połysk i taką przygotowaną bazę do dalszego farbowania.
Jest, jest
O, tak jak przed makijażem nakładamy bazę na twarz, to tak mniej więcej to jest teraz tutaj nałożone na włosach.
Uuu, i potem, y, potem jest jeszcze jakaś farba?
No tak, bo tutaj jest, wiesz, tylko takie przygotowanie. Musisz to nałożyć i to właśnie trzyma się piętnaście minut, żeby to wszystko, wiesz, się tam ładnie utleniło i dopiero po tych piętnastu minutach tak jakby możesz zaczynać farbowanie włosów, bo bez tego, jakbyśmy tego nie położyły, to włosy się rozjaśniają róż, różnie w każdej części, dlatego że ty miałaś już włosy farbowane, czyli wiesz, na końcach były rozjaśniane, tutaj były farbowane, my przyciemniałyśmy ostatnio, tu masz naturalne, jeszcze były te pasma rozjaśnione od słońca i gdybyśmy tego nie nałożyły, to na każdej części, w każdej płaszczyźnie tych włosów byłby kolor inny, dlatego często te blondy nie są takie ładne, jak być powinny, bo fryzjerzy tego nie robią, bo uznają, że to jest głupie, a to jest mega potrzebne.
A. Sylwia będzie właśnie nakładać farbę, także zobaczymy, jak te włosy będą się zmieniać. Pokażę wam właśnie na przebitkach. O, będzie gryzał. <laughs> A, Karol, poznałam Bogdana.
Ale pięknie wygląda w tym. Zaraz przyjdę, jak coś, jakby ci przeszkadzał, to dodaj go po prostu na ziemię.
No co ty, będzie super, ale fajny. <laughs> Jak gryzie.
Miał jakiś ruch. No, on tak jeszcze nie mówi na spacerku, wiesz. No i właśnie zawsze jak widzę kogoś, kto ma takiego uroczego pieska, to to właśnie e, zawsze go puszczam, wiesz, żeby, żeby sobie pobiegał z psem, one się mega cieszą, strasznie lubią pieski.
Nie widziałam jeszcze, jak wygląda efekt końcowy. Cały czas siedziałam z zamkniętymi oczami, bo stwierdziłam, że nagram wam reakcję moją. I trochę się boję, ale będzie na pewno dobrze.
Jeszcze nie otwieraj, dobra?
Dobra, dobra.
Nie otwieraj.
Ale są jasne, ciemne? Jakie są?
Rude.
Ru- nie, <laughs> na pewno nie rude.
Dobra, go.
Serio? Aż tak się rozjaśniły?
Mega, nie?
Wow, ale wyglądam, ale wyglądam trochę starzej.
No co ty, zwariowałaś?
Nie starzej?
Ładnie. Ale musisz się przyzwyczaić, wiesz, bo to są inne włosy, nie?
Ale ładnie, no. Ale ładnie wyglądają. A nie są takie zniszczone, jak mówiłaś.
No nie, no właśnie nie.
No.
Są takie mega gładziutkie, ładnie wyglądają.
Ale dziwnie. Myślisz, że mnie chłop pozna?
Na pewno pytanie, czy wiesz, czy mu się będzie, czy mu się spodoba, czy nie będzie oczekiwał znowu różowego, nie?
No.
Ale jest, wiesz, jest taki efekt, że na pewno wszyscy zauważą zmianę, nie? Ale myślę, że jak dodasz zdjęcie, to będą myśleć, że to peruka, no bo jednak one są bardzo jasne.
Myślisz?
No tak.
No tak. Dlatego, dlaczego trzeba nagrać filmik? Zobaczcie, taki jest efekt końcowy. Co myślicie? Troszeczkę inna werka, co?
Czekaj, jeszcze nie, no jeszcze musimy ładnie wystylizować.
<laughs> Zobaczcie, to jest efekt końcowy. Wyszedł blond. Spodziewaliście się? Bo ja już miałam w planach blond od dłuższego czasu, z tego względu, że się przygotowywałyśmy z Sylwią do tego, żeby powolutku robić różowe. Także dzisiaj tak prezentują się moje włosy, zobaczcie. Mi się bardzo podoba, ale to jeszcze nie jest taki, wiecie, efekt końcowy typu różowe włosy, takie jak chcę. Na razie to są przygotowania, ale i tak mi się podoba. Fajnie, taka zmiana. Dajcie znać, czy najlepsza. Piszcie w komentarzu, jak wam się podoba. No i co, my teraz zbieramy się do domu ekipy, żeby zobaczyć reakcję Karola. Mam nadzieję, że mnie pozna i reakcję ekipy, także zaraz zobaczycie. A my się już zbieramy, no i co, żegnamy się z Sylwią zaraz i z jej pieskiem. Ale chodźmy zobaczyć, zobaczcie, jak tam śpi. Bogdan! Bogdan, chodź! No chodź! Patrzcie na Bogdana. No chodź, Bogdan.
<laughs> Widzisz, jaki on jest zmęczony?
O tak!
Chodź, Bogdan, będziesz nowym członkiem ekipy, chodź.
No chodź, Bogdan.
Chodź, Bogdan, na zdjęcie. Bogdan, to jest Weronika, ty musisz z nią zrobić zdjęcie, no chodź.
Chyba mu się nie chce. Zobaczcie, przed chwilą Bogdan ze mną pozował do zdjęcia, także niedługo będą efekty na Instagramie, u mnie możecie też wbić. Tam oznaczyłam też Sylwię i cały jej zespół, także wbijajcie. No i co, ja jestem mega zadowolona. Napiszcie mi w komentarzu, jak wam się podoba moja metamorfoza i jak podoba wam się przesłodki Bogdan. Zostawcie dla niego lajka. Dobra, my się już zbieramy do domu ekipy. Bogdan, jedziesz z nami? Idziesz z nami, Bogdan, do domu ekipy? Patrz, chyba nie. O, nie idzie, chyba woli salon.
<laughs> On idzie do swojego domku na swoje legowisko. O, Bogdan się, słuchajcie, zmęczył pozowaniem.
Pierwsza reakcja, Sylwia się zapytała y, Piotrulla, co sądzi o moich włosach.
Dużo, dużo ładniej, naprawdę.
Dużo ładniej?
No, może dlatego, że to jest nowy jakby look i przez to mi się tak podoba, co nie?
Aha. A twoja dziewczyna jakie ma? Ciemne czy jasne?
Ale ustawione.
A, z ciemnych, zro- z ciemnych zrobiła na jasne, czyli też
Wszystko to było ustawione.
Z ciemnych na jasne, ale nie, bo właśnie mnie to interesuje, bo zawsze jest tak, że jak facet ma dziewczynę brunetkę, to woli brunetki, a jak ma blondynkę, to woli blondynki, nie?
podobnie, czyli też podobnie. Mhm. Mhm. Ja ogólnie wolę brunetki, także wiesz.
Brunetki?
No.
Uuu, czyli mnie kopnął
<laughs>
Eee, czyli, czyli musi być ładnie, czyli musi być ładnie.
zaszczyt. No to superancko. Dzięki, Piotrulo. Dojechaliśmy do domu ekipy i chodźcie, zobaczymy ich reakcję. A jeszcze ochroniarz tam stoi, więc chodźcie, się go zapytamy, co sądzi.
Gdybyś nie powiedziała mi, to bym nawet sorry, ale nie zauważył.
Dobra, dzięki.
Na pewno wszyscy zauważą zmiany, nie?
Karol dziś nagrywa odcinek, kiedy nagrywa reakcję na kota w domu ekipy, więc zobaczymy, jak zareaguje na mnie. Marta, chodź, coś ci pokażę.
No chodź.
Co myślisz?
Jaka blondyna! <laughs> Jak fajnie, no.
Fajnie? Tak?
No, myślałam, że robisz sobie różowe włosy.
Różowe? No właśnie chciałam różowe, ale to dopiero następnym razem.
No.
Bo teraz jeszcze tak nie rozjaśnię.
Tak? A ja właśnie byłam pewna, że sobie robisz różowe i mówię, o matko, muszę to zobaczyć, ale no, ale się zdziwiłam.
Na razie nie mam, na razie mam tylko tak rozjaśnione, ale co myślisz?
No, ale w git jest ładny, no, serio.
A wyglądam starzej czy młodziej?
No, to, tr trochę, trochę ci dodaję lat, ale wiesz.
Co nie?
No, no.
Starzej! No ja też uważam, że starzej, że tak elegancko.
Ale nie w takim negatywnym. Nie w takim negatywnym sensie, tylko w takim...
Tak? To może już mnie nie będą mylić na jako szesnastolatkę i zawsze mi do, nie chcą sprzedać ewidentnie alkoholu albo jakichś takich rzeczy. A, cześć Kabanos, co myślisz o moich włosach?
Pewnie no, byłaś u fryzjera?
To znowu peruka?
Nie. O, czekaj, chłop przyszedł. Idę zobaczyć. Fajne?
Fajne.
Ale inny mam, co nie?
No, no inne.
To bo ochroniarz powiedział, że nie widzi różnicy, nie? Co myślisz, chłop, o moich włosach?
No ładne.
Tak?
No. No ładne, no mi się podobają.
Jest Mati?
Nie ma.
O nie, fatalnie.
Wow.
A jest Michael?
Nie wiem, czy ktoś jest na górze. Jest?
Nie ma nikogo.
A Christopher?
O.
O, o, widzisz, że to Christopher.
Czekaj na mnie!
Christopher, zmieniłam kolor włosów. Co sądzisz o moim kolorze?
O, pokaż, tak z tyłu pokaż. No elegancko. Powiem ci, że takie włosy u dziewczyn podobają się najbardziej.
Elegancko. Serio, blond?
No, albo takie lekko ciemniejsze. Takie jak masz ciemniejsze, te ciemniejsze z tyłu.
Tu?
No, chyba tak, no.
Tak?
Takie są, tak.
Także pamiętajcie, dziewczyny Krzycha, ewidentnie.
No.
Musicie blondynki, ale trochę brunetki, ale blondynki tutaj, tu, tak.
Ewidentnie blondynki.
Tak, tak.
Ale lepiej czy, le, lepiej czy gorzej?
Według mnie lepiej.
Lepiej?
No, no.
Serio? Łuki, co myślisz o moich włosach?
Wow.
Fajnie czy źle?
No jak elegancko.
Elegancko?
No. A ty miałeś dłuższych włosów?
Elegancka baba. Trochę ścięłam, no.
Nie no, ekstra, ale one wyglądają w ogóle tak, tak profesjonalnie. <laughs> No.
Profesjonalnie? Sylwia, widzisz?
Ej, serio, no jeszcze sukienka, kozak.
Profesjonalnie. Tak?
No. A czemu one są takie, jakby, jakby je ktoś wysprejował, tak mega z świecą i tak dalej?
Bo to jest... Świecą, no bo są, brokatem są.
A.
Takim, wiesz, takim specjalnym fryzjerskim brokatem.
Ja, ja myślałem, że to będzie różowa już i tak sobie myślę, nie.
Nie, już nie. Następnym razem będę różowa.
<laughs>
Teraz na razie takie rozjaśnienie, więc na razie wyglądam... A wyglądam starzej czy młodziej?
Nie wiem. Chyba starzej troszeczkę.
Starzej? No właśnie też Marta powiedziała, że starzej.
Tak mi się wydaje, no.
Krzychu powiedział, że młodziej. Ja mówię, <laughs> jak to młodziej?
<laughs>
A, a Krzysztof tak, wszedł i mówi, to są właśnie włosy, które mi się podobają kobiety. <laughs> No.
Ale dobrze ci w tym właśnie.
Tak.
No, bo tak naprawdę to nie wyglądasz jak dzieciaczek, no.
Tak? Nie wygląda jak chłopak?
No.
O, to dobrze. No to fajnie.
<laughs> Mi się podoba.
Dzięki. Także czekamy jeszcze na reakcję Matiego i Michaela i Mikołaja Magdziarza, który leży i śpi. No, więc potem wam dogram i pokażę wam ich reakcję. Chowam się przed Michaelem, żeby mnie nie zobaczył, bo właśnie zobaczyliśmy, że weszedł, wszedł przez bramę. O, nie, już idą.
Dziękuję.
Elo.
Siema, byku.
Siemano. Michael, chodź tu.
Co? Czekaj, bo coś kombi.
Michael, musisz zobaczyć, bo ewidentnie coś się zmieniło. Pokażę. Uwaga.
Widać.
Jesteś gotowy?
Widzę w odbiciu swoją fryzurę.
Co widzisz?
Ha!
I co, co ci się podoba? Jak myślisz?
Balejarz, spoko.
Balejarz!
Taki balejarz.
Balejarz!
Co to jest balejarz?
Ale lepiej wyglądam czy gorzej?
Balejarz.
W tym balejarzu.
Tak inaczej.
Inaczej?
Kwestia przyzwyczajenia, ale spoko w sumie.
Ale co myślisz, starzej czy młodziej?
Nie, ja ci zawsze mówię w różowych by ci było najlepiej.
Będę mieć dopiero, to już jest przygotowanie do różowych. Po tym będę mieć różowe.
Spoko, ale to... Tak szczerze, no w tych to tak, no tak poważnie.
A ja zabieram wiesz?
Jest Mati?
Nie słyszałem, że jest. Mati! Maminy jak zbity pies.
Czemu?
Bo jest pewnie po treningu.
Mati! Mogę nagrać swoją reaction na moje włosy?
No, wyglądasz na zmęczonego chłopa.
Myślisz?
Myślę, że ci pasuje. Bardziej niż tamto.
Niż brązowy?
No. Myślę, że ci pasuje, ale jestem tak zmęczony, że to jest dramat. Przepraszam, ale byłem na treningu. Tylko nie powiem wam jakim. Ładnie.
Co lepiej? A wygląda młodziej czy starzej? Wygląda młodziej czy starzej?
Nie no, młodziej.
Młodziej?
Ciemne włosy zawsze no, sprawiają, że wyglądasz trochę starzej i poważniej, tak? No blond nie, a różowy to już w ogóle.
Serio?
No, a nie?
Nie wiem, właśnie mi powiedzieli, wujek Łukasz z Martą powiedzieli, że starzej wyglądam, tylko Christopher powiedział, że wygląda młodziej i ty teraz.
No to jestem w puli z Christopherem.
No dobra, nie?
My najbardziej znamy się na kobietach z Christopherem.
No w sumie tak. Także to była reakcja chłopaków i Marty. <laughs> Wszyscy stwierdzili, że lepiej. Jak wy sądzicie? Napiszcie mi oczywiście w komentarzu. I jeżeli taki odcinek wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli będzie dużo łapek w górę, to już wreszcie robię różowe. I wam nagram też metamorfozę z różowymi włosami, czyli zmiana, moją zmianę na różowe włosy. No i oczywiście nie zapominajcie o dołączeniu do TEAMSÓWKI, czyli najlepszego teamu na całym YouTube, wiadomo. Przycisk macie tutaj, także klikajcie w ten przycisk, jeżeli jeszcze nie wyświetla wam się na szaro, to jeszcze nie jesteście w TEAMSÓWKI, także pamiętajcie, bądźcie w TEAMSÓWKI. No i co? Także jeżeli już zasubskrybowaliście, to możemy się już żegnać. No i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!